Przyszła wiosna, świeci słońce, na dworze robi się coraz cieplej. Aż się prosi iść do parku, zabrać dzieci na lody. Ale wszystko jest zamknięte, i parki, i lody. I tutaj wchodzi polski krawcik, cały na biało, a właściwie na kolorowo. Cześć, ja nazywam się Bartosz Nowak, to jest blog Małe Piwko i kolejny odcinek serii HIT czy SZIT. Browar Funky Fluid postanowił wypuścić piwną wersję lodów Gelato Pastry Sour, lody o smaku Passion Fruit, Mango, Nectarine and Lime, czyli po polsku marakuja, mango, nektarynki i limonki. Ja wiem, ja wiem, obiecałem, zarzekałem się, że już nie będzie pastry, że to koniec, no ale no nie da się. Nie da się tego uniknąć, nie da się uniknąć tego tematu, a to piwo jest ostatnio dosyć gorącym tematem. Podejrzewam, że będzie gorącym tematem, więc utnijmy wszelkie spekulacje i spróbujmy tego tworu. Nie ukrywam, że normalnie bym po takie piwo na pewno nie sięgnął, ale z racji tego, że zrobił je Funky Fluid, stwierdziłem, dam mu szansę, nagram. Funky Fluid jeszcze u mnie nie było. Ekstrakt dziewiętnaście jeden, alkohol pięć i sześć. Niewątpliwie piwo to nie lody, ale gdyby było inaczej, to chcielibyśmy, aby smakowało właśnie tak: słodko-kwaśna mieszanka marakui, mango, nektarynki i limonki. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki pszenne, płatki owsiane, laktoza. Marakuja, mango, nektarynka, limonka, chmiel, mandarina Bawaria, drożdże London Fog, bakterie kwasu mlekowego Plantarum i Rhamnosus. Piwo jasne, niefiltrowane, pasteryzowane, uwarzone w browarze Zarzecze. Termin przydatności dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No, słuchajcie, sporo, sporo czasu da-, dajecie temu piwu. Nie chciałbym wiedzieć, jak ono będzie smakować za rok. Naprawdę, nie chciałbym tego sprawdzać. Proponowane szkło I P A Glass, z czym ja się fundamentalnie nie zgadzam. Mam na to piwo specjalne szkło. To jest pucharek do lodów. Ewentualnie może służyć jako puchar do Berliner Weisse. I myślę, że takie szkło będzie odpowiednie do takiego piwa. Zaczynamy.
Nieźle, co? Powiem Wam, że piwo prezentuje się całkiem zacnie. W tym bardzo szerokim szkle jest praktycznie nieprzejrzyste, ale nie jest błotniste, jest mocno zmętnione. No ale wygląda apetycznie. Ta piana bardzo fajna, taka gruba warstwa, drobno, średnio pęcherzykowa. Bardzo intensywny aromat już tutaj się unosi w powietrzu. O, kwaskowy, taki no zdecydowanie kwaśny aromat. Myślę, że tutaj prym wiedzie marakuja i limonka, także tutaj te słodkie owoce, mango, nektaryny troszeczkę gdzieś tutaj zaginęły, jeśli chodzi o aromat. Bardzo intensywny aromat takiego soku tropikalnego, ale takiego kwaśnego, kwaskowego soku tropikalnego. To mi się na razie podoba. Gdzieś tam nuty fermentacji mlekowej też się pojawiają i też tą kwaśność podbijają. Stąd też między innymi decyzja o takim szkle, no bo Berliner King to też jest piwo fermentacji Lactobacillus, więc myślę, że to będzie bardzo do siebie pasować. Skosztujmy tego pięknego deseru w płynie. Okej, znacie mój sceptycyzm co do pastry. Nie jestem też fanem sourów takich czystych. Nie jestem fanem piw z owocami. Więc dlaczego to piwo mi zajebiście smakuje? Nie wiem. Podejrzewam, że dlatego, że jest kwaśne owocami tropikalnymi. Czyli nie tak jak wszystkie soki z owocami, z owoców tropikalnych, które oczywiście są sokami jabłkowymi w większości, tylko aromatyzowanymi jakimiś tam mango, marakuja. One są zazwyczaj słodkie. I tutaj ja też się spodziewałem słodkiego soku po prostu. Słodkiego soku. Dostałem sok, dostałem sok kwaśny. I to jest spoko, to mi się bardzo podoba. Głównie marakuja, limonka, kwaskowość, ale wchodzi też potem słodycz. Wchodzi taka słodycz właśnie trochę laktozy, trochę tych słodszych owoców, trochę baza słodowa też pewnie tutaj, chociaż szczerze mówiąc to ja tutaj słodu w ogóle nie czuję. I generalnie to piwo smakuje jak napój. I w zasadzie nut piwnych, cech piwnych w tym piwie nie ma. Tu nie ma w ogóle ani chmielu, ani goryczki, ani słodowości. To jest po prostu napój owocowy. Nie mogę powiedzieć, że to się pije nieprzyjemnie, bo bym skłamał. To jest całkiem fajny alkoholowy drink. I naprawdę robi wrażenie, bo to ten aromat jest bardzo intensywny, ten smak jest bardzo intensywny, bardzo owocowy. Więc pod tym kątem to jest świetne. Natomiast oceniając to jako piwo, no nie wiem, czy ktokolwiek w ciemno by powiedział, że to jest piwo. Naprawdę nie, nie znam takiej osoby. Nie sądzę, nie sądzę. Zdecydowaną przewagą tego napoju nad innymi napojami jest to, że zawiera alkohol, ale przede wszystkim to, że nie jest słodkie. Źle, że nie jest tylko słodkie.
Że ta słodycz jest tutaj bardzo mocno przełamana owocową kwaśnością i to tutaj gra bardzo fajnie. Aczkolwiek wypiłem parę łyków i czuję, że jest mi po prostu słodko. Natomiast jak wezmę kolejny łyk, znowu mi się zrobi kwaśno, więc jest to taki pewnego rodzaju balans. Jaki werdykt? No jest to, jest to smaczny napój. Jeżeli macie ochotę na piwo, to to nie będzie dobry wybór. Jeżeli macie ochotę na coś kwaśnego, na jakiegoś drinka, czy nawet na jakiś napój owocowy, taki bardziej kwaskowy, to na pewno będzie to lepsze rozwiązanie i droższe, ale lepsze niż jakiś gówniany sok jabłkowy aromatyzowany owocami tropikalnymi. Także tak, zostawiam Was z tym. Nie mogę powiedzieć, że to jest shit. Muszę powiedzieć, że to jest hit. Aczkolwiek jest to hit dla ludzi, którzy nie lubią piwa. Dla mnie jest to hit, ale tylko dlatego, że muszę coś wybrać. Yy, już ostatnio nie wybrałem, więc yy, jednak muszę trzymać się formuły, że muszę wybrać, czy to jest hit, czy shit. No ugnę się, powiem, że to jest hit. Powiem, że to jest hit, chociaż ja do tego piwa już nie wrócę na pewno. Ale tak jak mówię, jak ktoś nie lubi piwa, to polecam. To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Piszcie koniecznie w komentarzach, jakie piwa chcecie zobaczyć w kolejnych odcinkach Hit czy Shit. Do zobaczenia.